Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zagramy sobie w grę Think to Die. Nie należy tylko zginąć, ale należy pomyśleć, żeby zginąć. To może być dla mnie trudne. Oczywiście łapeczka, mam nadzieję, że będzie zostawiona, wlatuje intro, jedziemy oczywiście z odcinkiem intro.
Kup sobie koszulkę! W sklepie nowe wzory, masa produktów. Bądź pierwszym i szpanuj na dzielni w nowych koszulkach. Link w opisie.
Mam nadzieję, że koszuleczki sobie ogólnie ogarnęliście troszeczkę. Sklepik, linkaczek oczywiście w opisie, pewnie chamska reklama jakaś wyleciała, nieważne. Jakbyście się zastanawiali, dlaczego mam takie sławki, no bo w tamtych jest zdecydowanie za gorąco. Weźmy sobie new game. Really? Yes, really. Okej. Teraz tak, mamy naszego tutaj gościa, który po prostu, prawda, musi zginąć. No i prawda, tu mamy jakieś strzałeczki, tak na drzwi i tak dalej, ale nie, tak tego się nie przychodzi. Ogólnie bardzo, bardzo przyjemna grafika i bardzo to fajnie wszystko wygląda. I oczywiście, żeby przejść level, musimy zginąć. Find a way to kill your player. If all of your players are dead, you will get to the next level. Good luck. W tym momencie mamy jakby poradnik, to też ciekawe, dobra, ale zginęliśmy, prawda, więc tutaj nie ma żadnego tak naprawdę problemu. Na razie jest łatwe, później będzie coraz trudniej. O, or wake up, okej, czyli później będziemy mieć pewnie jakieś sytuacje, że będziemy musieli na przykład danego gracza uśpić i tak dalej. Okej, F10, żeby skipnąć level. Mam nadzieję, że F9, F10 naciskać nie będę, ponieważ, czekajcie, a jeżeli dam pauzę i to mi nic nie dało, a jeżeli tak dam cisnę, nie mogę skipnąć levela, więc nie ma opcji, że skipuję level, bo F10 to mi włączy nagrywanie, <laughs> ale R to restart. No dobra, w takim razie oczywiście sobie idziemy dalej, zabijamy się. Tutaj w tym momencie mamy taki poradniczek, który jest połączony z bardzo prostymi levelami. Bardzo to oczywiście fajnie wygląda. Jeżeli wypadniemy z jakby pokoju, restartuje nasz level. Some objects can be moved. No dokładnie, możemy sobie przesuwać niektóre obiekty i w tym momencie zginęliśmy pod naporem, prawda, kostki Rubika, nieważne. What's now? No co? No teraz ja rozumiem, że muszę zrobić coś na takiej zasadzie, że na przykład wbijam sobie tutaj, na przykład wbijam się, no i teraz już właśnie zaczną się problemy. Zginąć od tej kostki, muszę ją przesunąć i zginąć, a niestety nie mam innego gracza w tym momencie, nawet nie wiem, czy jest to w tym momencie możliwe w pojedynkę tak naprawdę. Jeśli się okaże, że to nie jest możliwe w pojedynkę, to tak trochę mam przerąbane. Cóż mamy? Aha, czyli wyszedłem poza... Aha, w ten sposób się teleportuję. Okej, to mi w sumie może dać małą podpowiedź tak naprawdę, w sensie na przykład zrobić to tak, żeby to przesunąć tutaj. Czekaj, jakbym się przesunął. Jak ja to chcę zrobić? To nawet nie wiem, czekaj, czekaj, czekaj. No tak troszeczkę w tym momencie mam mindfucka, nie? Co ja mam tu zrobić, żeby przejść ten poziom? Extras. Change quality, skip level. W tym momencie mamy takie jakieś po prostu specjalne, prawda, rzeczy, żeby to wszystko przechodzić. Tylko zwróćcie uwagę, że ja teraz jestem w tym momencie Sam. Znaczy niektóre te elementy jestem w stanie to zrobić jak najbardziej, tylko... A, to muszę przesunąć tak, żeby dwa guziki były, nie? Da rady, da rady. No i dobra. I wszystko, i pyk, i giniemy. Także mamy takie różne inne też elementy zabawkowe, zagadkowe i tym podobne, że możemy się bawić. No tu akurat w tym nie ma problemu, bo tu sobie robimy tylko w ten sposób, no i prawda, no i pyk, no i giniemy. Te niektóre levele są bardzo, bardzo proste, a niektóre są naprawdę niesamowicie, niesamowicie trudne. Dobra, mamy guziczki, pyk. Tu znika nam wszystko, tu znika nam... Znaczy pojawia się w sumie to. Muszę przenieść sobie guziczka tutaj oczywiście. I tego muszę sobie przenieść. A kurde, nie mam pojęcia, jak to zrobić. Hehe. The solution might not always be what it seems to be. Że jak to właśnie mam zrobić? To jest takie moje tutaj zapytanie ogólnie. Moja postać jest zbyt cienka, żeby na to wskakiwać. A minigame, zobaczmy sobie, o co tutaj chodzi. Okej. You fail. Czekaj, ja muszę chyba unikać tej rakietki. Tetery, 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 tetery. Ui, tak o to chodzi. To jest w tym momencie taki trochę... Au, shit. To jest w tym momencie taki trochę ucieczka przed śmiercią. He. He. Nie. Nie. Ha, ha, ha. Wow. Wow, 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 wow. Huu, nice, ale 19,4. Spoko, jeszcze raz. Fajne gierki w sumie. Nie, nie, nie. U, jak tu szybko strzela. Halo, halo. Nie, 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 nie. Ej, jedna strategia. Robię całą grę, kuźwa, nie? Elo. What? Jakim cudem jeszcze żyję? Nie wiem. Halo. 43 sekundy do zrobienia. Kurde, spróbujcie to pobić, jak ja to zrobiłem w ogóle. Dobra, wychodzimy sobie w takim razie z powrotem do menu, spróbujemy tutaj. Aha, czyli w tym momencie mogę sobie skipnąć level. Dobra, czyli tamtego nie wszedłem, w tym momencie ten mogę przechodzić. Okej, no spoko. Nie mam pojęcia, o co chodzi, ale dobra. Tu sobie trzeba zrobić tak, tu sobie przesunąć to. I teraz tu przesunąć. To się wystrzeli, no nie za bardzo. Jak to nacisnę... <coughs> To to sobie podniosę. I teraz muszę przesunąć to, żeby spadło na mnie to niższe. Kurde, nie do końca. Fuck. Ale to był dobry deal. To był dobry pomysł. To sobie przesuniemy w ten sposób. To sobie przesuwamy tutaj. Przesuwamy sobie tutaj. Pyk. Teraz przesuwamy to, co na górze. W sumie... O, da rady zginąć w taki troszeczkę niekoniecznie dobry sposób, ale zginąłem, to się liczy tak naprawdę. Patrzcie, się wszystko rusza w ogóle, jak ja się ruszam. Dobre, ale muzyczka jest zarąbista. Okej, a tutaj pojawia się to.
Dobra, przepchnijmy to tutaj. Przepchnijmy to tutaj. To zniknie se to. Teraz będziemy mogli wskoczyć tutaj na górę i przesunąć to. Teraz pojawi się to. Co mi kuźwa z tego? Aha, dobra, teraz byśmy musieli po prostu przesunąć z powrotem to. Pojawi się tutaj z powrotem to, dzięki czemu ja będę prawdopodobnie był w stanie przeskoczyć tutaj w ten sposób. Tak jest! Mamy to! No niektóre poziomy całkiem spoko, nie? Tu mam, wysuwają się kolce, no to chyba akurat tutaj nie ma żadnego w ogóle problemu. Przesuwamy sobie w takim razie kartonik tutaj i idziemy i giniemy i o to mniej więcej <laughs> chodzi. Ale ogólnie bardzo fajna gierka, bardzo taka bekowa mimo wszystko. Dobra, to się chowa. Dobra, mogę to przesuwać? Tego nie mogę przesuwać. Dobra, to się przesunę tu. Nie, przesunę sobie to tu. Teraz wskakuję sobie, albo nie do końca, wskakuję sobie tutaj, wskakuję sobie tutaj. O ty kurde, dziadu! Przesuń się! Okej. Tak troszeczkę nie wiem. To jak robię, no to to znika tamto. Ja musiał wtedy przesunąć tamto na górze, ale jak przesuwam to tu, to nie mogę skoczyć na górę. Why so serious? Okej, teraz będzie. Tak jest. Dobra, teraz sobie robimy to. I teraz... A, i teraz przesuwamy sobie po prostu to. Teraz przesuwamy sobie to, przesuwamy sobie to. I giniemy. No i wszystko, i tak to się robi, o to chodziło. Teraz mamy w takim razie dwóch graczy, ale to tak naprawdę ja jednego kontroluję. I w tym momencie jak naciskam C, to się zmieniam. Dobra, czyli w tym momencie po prostu jedna osoba i druga osoba. Proszę bardzo, nie ma problemu. Dobra, tu już się zaczynają większe komplikacje. Dobra, i w tym momencie sobie idziesz, prawda, ty. Chociaż źle to zrobiłem, bo powinienem to zrobić inaczej, bo teraz tego nie przejdę, bo tutaj powinienem się zepchnąć. Bo jeszcze raz, dobra, czekajcie, w takim razie zamienimy się tutaj. Zdupimy sobie to na dół. Teraz zmieniamy z powrotem. Tutaj sobie dajemy kolce, tu sobie zginiemy w takim razie, ok. Teraz sobie... O Jezu, zrestartowałem, nie! Czy to znika, jak naciskam guzik? No. To ja muszę to zepchnąć dalej. To se przesunę. I teraz to przesunę. A, znika wtedy to. Okej. To ja coś inaczej jeszcze muszę zrobić. Wait. Tu muszę stanąć chyba tym typem. Źle. Muszę najpierw to zepchnąć tutaj. Zejść tym typem tutaj. To się naciśnie. Cyk. I teraz idę tym i ginę tu. No i o to chodzi. Kurde, jakie łamigłów. Ale fajna giera. Taka, mówię, bardzo fajnej, przyjemnej stylistyce. Także co mamy tutaj do zrobienia i jak to kuźwa zrobić? No, mamy z dwóch stron w tym samym położeniu, powiedzmy. A nie, czekajcie, bo ja przecież mogę zrobić chyba... A mogę się... Mogę wbić na gracza. Dobra, to ja już rozumiem, bo tak się zastanawiam. Dobra, teraz sobie spadnie to. I... No i właśnie, no i co? Albo nie, w drugą stronę. Wait, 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 ja już ogarnię, proszę bardzo, tak to się robi. Tu idę, tu idę, tu idę, proszę bardzo, wbijam się do tego typa, idę tutaj i ginę. No nie, czemu to nie zginęło, czemu to nie spadło? Stać tutaj, C, dobra, idziemy w takim razie tutaj, cofamy się, tu sobie to naciśniemy.
Jest! Dobrze! O, udało się, już myślałem, że się nie uda, ale udało się. Okej, ui, ui, dobra, zarobiście. Tylko co mi z tego? To jest tylko pewnie taki poradniczek, powiedzmy. Pyk, pięknie, ładnie, udało się. Zobaczymy, ile tak naprawdę leveli będę w stanie przejść. No tam na jednym gdzieś tam wcześniej poległem. Jak to, kurde, zrobić? Makarena. Gdzie jestem? No i znowu utknąłem, bo nie wiem, co mam zrobić. Jopa, dobrze, no o to chodziło. No właśnie musiałem przesunąć sobie w taki sposób, żeby to przeskoczyć, więc niby łatwe. Wanna try again? Aha, okej. A nie. O to chodziło, to było wszystko. Czasami te najprostsze łamigłówki są właśnie najtrudniejsze, także no tak, takie rzeczy. Dobra, czekajcie, co mamy tutaj? Nie mam pojęcia jak, nie mam pojęcia, po prostu nie wiem, wychodzę do menu, daję sobie extras i skip level w takim razie, kurde, mamy 22, dobra, no i elegancko, bo naprawdę nie wiem, jak to po prostu przejść. A jakby tą trampolinę przesunąć? Nie, dobra. I teraz tak, przesunąłbym tutaj. Jak to zrobić, żeby tu zwalić tego bloka na nas, nie? To jakoś tą trampolinę można użyć. Ten co tam w ogóle robi? Klęczy, nie wiem, błaga o litość. Kurde, będzie problem, nie? Come on, no! Współpracuj, gro! Nie umiem nawet tego przesunąć teraz, nie? W sensie nie mogę tam doskoczyć w ogóle. To jak ja mam to przejść? W mordę kopany. Ej, no nie! Ja to muszę przesunąć tak, żeby tutaj to się tylko lekko przesunęło. Muszę to tak przesunąć i wskoczyć na to i w ogóle przeskoczyć. Zesrać się, kuźwa, nie wiem, jak to zrobić. Do widzenia, nie gram więcej w tą grę. Za dużo do myślenia, tu jest tak cholernie gorąco, że się myśleć, kuźwa, nie da. Ja wam dziękuję serdecznie za oglądanie, łapeczka, mam nadzieję, że będzie zostawiona oczywiście Facebooki, Instagram, wszystkie social media w opisie. Zapraszam was oczywiście do sklepu po nowe koszuleczki, nowe wzory. Teraz już wjechał też na salony nowy kubeczek streamera, dlatego tak, jeżeli chcecie tak przedpremierowo jeszcze w sobie troszeczkę ogarnąć, bo jeszcze tak do końca o nim nie mówię, to jak najbardziej możecie sobie to ogarnąć, ponieważ będzie dostępny tylko i wyłącznie przez okres wakacji. Tak więc zapraszam serdecznie, oczywiście subskrypcja, mam nadzieję, że również gdzieś tam zostawicie na tym kanale. No i miłych wakacji oczywiście wam życzę. Widzisz oczywiście ode mnie dla was. Trzymajcie się. No i cześć.